No warunki jak widać, zima w tym okresie zaczęła dopisywać. Rozpoczęliśmy sezon pierwszego stycznia, jednym wyciągiem, dwoma trasami. szóstego stycznia oddaliśmy drugi wyciąg i jeszcze jedną trasę. Obecnie staramy się dośnieżyć pozostałe trasy, żeby oddać cały ośrodek do dyspozycji narciarzy. No, pogoda troszkę, jak widać, dopisuje, cieszymy się z tego. To jest stok bardzo zróżnicowany, mamy pięć tras i każda trasa od każdej różni się. Są łagodniejsze, są stromsze, dla każdego coś dobrego. Oczywiście jest tak zwana łączka dla początkujących. No, jeżdżą tam też saneczki, narciarze, ci początkujący, jak również małe dzieci na tak zwanych jabłuszkach. Na terenie ośrodka Góra Czterech Wiatrów działają dwie wypożyczalnie sprzętu narciarskiego łącznie razem z serwisem narciarskim. Jest szkoła narciarska, jest szkoła snowboardowa. Oczywiście jest restauracja, można coś zjeść, napić się, ogrzać przy kominku. Oczywiście zapraszamy na Górę Czterech Wiatrów wszystkich miłośników białego szaleństwa, tych, co jeżdżą na nartach, na snowboardzie, jak również tych, którzy nie, nie jeżdżą albo zaczynają się uczyć. Góra Czterech Wiatrów jest przyjazna każdemu.